Że niby ja polecam same smęty. No to chodźcie się przekonać, co mam dla Was w październiku na regale. Głos ludzi, którzy wciąż próbują ocalić codzienność w miejscu bez jutra. Intensywna jak sen o dzieciństwie, rumuńska podróż po wspomnieniach i snach. Księga Umarłych brzmi ciężko, ale to jedna z najbardziej ludzkich książek o śmierci. O wojnie, którą nosi się w głowie długo po tym, jak wrócisz do domu. Pozorne zniknięcie dziewczyny, które staje się portretem całego społeczeństwa. Reportaż powolny jak oddech. Chłodna północ, która rozgrzewa ciszą i światłem. No i piórem Ilony Wiśniewskiej. Kultowa pisarka poprzez swój dziennik terapeutyczny pokazuje nam kolejną wnikliwą stronę siebie. No i co, Kirby, ty też uważasz, że to same smęty? Niech człowieki dadzą znać w komentarzach.